Wszyscy mówią, wolę usłyszeć prawdę niż słodkie kłamstwo. Ale do momentu, kiedy prawda wbija się jak nóż w ich wygodną narrację. Bo prawda nie głaszcze po głowie, nie klepie po plecach i nie mówi: wszystko jest okej, nic nie zmieniaj. A prawda mówi: to twoja wina, to twoje decyzje, to twoje zaniedbania. I to właśnie boli. Dlatego większość nie chce prawdy, a chcą iluzji z filtrem. Chce, abyś ich motywował, ale nie konfrontował. Byś mówił głośno, ale nie o nich. Prawda nie jest popularna. Prawda nie buduje zasięgów, ale prawda buduje charakter. Więc jeśli masz wybór, być lubianym za kłamstwo, czy znienawidzonym za prawdę, wybierz prawdę. Bo kłamstwo daje komfort, ale prawda daje wolność.